To jest P L K, twoja muzyczna wyspa.
W studiu Radia P L K zapowiadany gość Czesław Mozil, lider formacji Czesław Śpiewa. No to już tak bardzo oficjalnie. Witaj, Czesław, dzień dobry.
Dzień dobry, Jacku, dzień dobry Państwu.
Długie miesiące, nie wiem ile już w sumie, chciałbym wrócić, nie mogę, bo cię kochać nie umiem.
Dla mnie to jest abstrakcyjne przyjechać do, do kraju i się nie uczyć języka, ale to się ta, dalej zdarza. Ja to znam, bo moja babcia trzydzieści lat mieszkała w Danii i nigdy się nie, nie nauczyła po duńsku. Dla mnie, według mnie to jest fatalne. Ja nie będę nawet przeklinał teraz, ale sorry, jak jesteś gościem w jakimś danym kraju, to pytaj się, jak wchodzisz do kogoś do domu, pytaj się, czy, czy się ściąga buty, czy nie. I się ucz języka. Ale to nie zmienia faktu, że ten obraz emigracji, którą, który my w tej chwili mamy, yy, Polaków w Wielkiej Brytanii, jest bardzo pozytywny i spotykają bardzo różne ciekawe historie i bardzo dużo ciepłych ludzi, Polaków, którzy naprawdę mają coś fajnego do powiedzenia.
Powiem wam, jak się
Ja mam taką historię właśnie tutaj z, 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 z trasy w, w Irlandii, gdzie nie wiem, czy to było w Dublinie, czy gdzieś indziej, stoję przed publicznością, mówię po polsku. Nagle ktoś się śmieje z publiczności. Logicznie, mój polski jest taki, że ja mam duński akcent i jeszcze troszkę kaleczę, szczepenie czasami. I się śmieją Polacy tutaj w Irlandii, w Dublinie. I ja mówię tak, szanowni państwo, ale ja jestem emigrantem, tak jak wy. I mówię, no wiemy, wiemy, Czesiek, wiemy, tak śmiesznie gadasz. A ja mówię, no pamiętajcie, waszych dzieci nikt nie będzie drażnił, jak będą przyjeżdżać, a propos Dzień Babci dzisiaj. Wasze dzieci będą przyjeżdżać do, do, do Polski, odwiedzać babcię, dziadka, a na podwórku nikt waszych dzieci nie będzie drażnił z polszczyzną, bo wy wszyscy tutaj w Irlandii wychowacie swoje dzieci z piękną polską polszczyzną. I zamilkło czterysta osób i potem panowałem już na koncercie. Potem przychodzili do mnie i mówili, Czesław, nie pomyślałem o tym. Przecież logicznie, mój syn, on jak się kłóci ze mną, to, to, to zmienia na irlandzki.
No właśnie wczoraj byłem w sklepie i podczas zakupów słyszałem, jak pewna mama, oczywiście Polka, z dziewczynką robią zakupy i ta dziewczynka mówi: o mamo, zobacz, mamy beansy, kup mi beansy na obiad, a może te light. I tak sobie, rozumiesz, Czesław, no ten polski zanika, on się robi polsko-angielski.
Ale tak, ale, to, ale w tym nie jest nic złego, bo widzisz, Jacek, Jacku, to, to, to jest piękne, póki jest ten polski w domu, póki jest kontakt z nim. Ja miałem kolegę, Marcina, który przyszedł, miał dziesięć lat. On był, on był rok na emigracji, ja byłem już cztery lata. Przyszedł do mnie i powiedział mi, Czesław, dzisiaj jest ostatni dzień, gdzie możemy się bawić razem, bo mi ojciec zabrania od dzisiaj bawić się z polskimi dziećmi, bo mam się szybciej nauczyć po duńsku.
Mhm.
I będą, więc y, ja sądzę, że póki ten polski język jest, to cieszmy się, że, że, że nasze dzieci, mimo że będą bińcy, coś tam będziemy mówić, ale rodzi się w tej chwili generacja takich dziwnie gadających Czesławów w Irlandii. A o tym czasami polski emigrant zapomina.
Czesław, wróćmy do początków. Księga Emigrantów. To wszystko zapoczątkowało pewne zdjęcie w Szkocji. Od tego się zaczęło.
Tak, ja siedem lat temu widziałem taki wpis, to był taki wpis na blogu Polki, która mieszkała w Irlandii, już nie wiem gdzie dokładnie, ale przyjechała do, do Edynburga em, po prostu na, na, na weekend i, i tam widziała taki, taki, taki wpis na takim murze: nie wybaczę ci Polsko. I zacząłem grzebać w komentarzach pod tym blogiem i w ogóle to, to, to zdjęcie zrobiło taką ładną medialną furorę i sobie uświadomiłem, że, że Polacy pewnie, że wyjeżdżają, ale też bardzo tęsknią i też, też wyjeżdżają niektórzy, bo, bo czują się jakby, czują się poza imprezą w Polsce, czyli jakby dwadzieścia do trzydziestu procent społeczeństwa jakby nie, nie dostało zaproszenia na, na, na tą imprezę i, i logicznie mają żal do, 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 do Polski, mimo tego, że, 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 że kochają y, y, swój, swój, swój kraj.
Nienawidzę cię, Polsko, na to nic nie poradzę. Nienawidzę cię, Polsko, bo nade mną masz władzę.
Nienawidzę cię, Polsko. A to wszystko za sprawą Nie wybaczę ci, Polsko, pewnego zdjęcia w Edynburgu. Ale to tak nie do końca, to takie pokrętne z tą nienawiścią do Polski, prawda? Zostałeś za to zlinczowany przez krytykę na początku. Było źle.
Tak, ale, ale, ale nie, nie, przez, nie, nie przez emigrantów. Yy, I dlatego też chciałbym poruszyć taki, taki temat, że okazuje się, jak ja w dwa tysiące ósmym roku zamieszkałem na stałe w Polsce, to, to byłem przekonany, że, że, że jakby taka historia emigranta, który, nie wiem, wyjechał z rodzicami, każdy, każdy ją zna. Każdy, każdy w Polsce chyba musi mieć jakąś tam ciocię czy, czy wujka dziwnego, który, który mieszkał w Stanach. A okazuje się, że jest duża część społeczeństwa w Polsce, którzy nie znają w ogóle emigracji. Czyli nie mówię, nie mówię nawet teraz o, w ogóle, czyli nikt w rodzinie przez generację nie emigrował. Nie mają znajomych, którzy się którzy znają ten temat. I, i, i nagle wtedy na, nawet mój wydawca mówi do mnie, no ale a dlaczego to jest, dlaczego to jest dla ciebie emocjonalne? Ym, I powiem szczerze, że nigdy w życiu nie dostałem tyle ciepłych, długich maili od Polaków z całego, z całego świata. Bardzo, bardzo grubo to z całego świata, którzy dziękowali za tą piosenkę, bo po prostu ona opisuje logicznie tęsknotę za krajem. Więc y, ja już zapomniałem o tym, że ktoś chciał mnie zlincować, a jeżeli y, zlincować y, inaczej. Y, ci, którzy mnie, którzy mieli jakiś z tym problem, to i tak nie są ludzie, którzy kiedykolwiek byli na, na moim koncercie. Więc to nie jest tak, że ja straciłem fanów, ale Ale ja nie mogę brać, ja nie, ja nie mogę brać odpowiedzialności za, za głupotę ludzką, przepraszam bardzo. To jest piosenka o miłości do Polski, to jest piosenka i płyta jest całym hołdem do, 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 do emigrantów, a jak ktoś, a jak ktoś y, ma poczucie, że ja się nabijam z emigrantów, z emigracji, czy szydzę, to Chryste Panie, przecież moja historia jest taka. Ja sam śpiewam o swoich rodzicach, którzy zapłacili największą cenę. Mój ojciec, jak słyszałem, jak ojciec płacze, bo nie może przyjechać właśnie na, nie może pojechać na pogrzeb mamy, mojej babci. I będą mi, kurde, mówić, kwestionować, będą tak samo o tym, ja nie wiedziałem o tym, Jacku, że, że można być lepszym czy gorszym katolikiem. Ja nigdy w wywiadach nie mówiłem, że jestem wierzący. A ja byłem gwiazdą jasełek, byłem ministrantem i ja jestem wierzący, nie chodzę już do kościoła. Ale jeżeli moi rodzice nie, nie, nie wychowali mi, nie wychowali mi tak, że powiedzieli, Czesław, jak zamieszkasz w Polsce, to będzie, będzie, ekstra, będzie ekstra klasa katolików, potem będzie pierwsza, druga, trzecia, czwarta, tak jak w piłce nożnej. Nie wiedziałem. Myślałem, że, że wiara jest bardzo osobista. Ale jeżeli, jeżeli nie możemy się śmiać kościołu, ja, ja, ja tą ja piosenkę y, do kościoła, gdzie śpiewam, jedziemy do kościoła na kacu leczyć doła.
Idziemy do kościoła na kacu leczyć doła, pomodlić się za zgodę i spotkać się z narodem. Kto wczoraj wypił whisky, jest potępienia bliski,
A kto katował wódę, do nieba wejdzie z trudem. Tą piosenkę śpiewałem w, w polskiej ambasadzie w, w Danii dla swojego księdza, ulubiony ksiądz Zdunek i, i po prostu i był zachwycony. Ale ja nie mogę brać odpowiedzialności na to i nie sądzę, że to jest okej, że w kościele, gdzie ja się wychowałem, gdzie ja byłem ministrantem, ja wchodzę do kościoła i koło psalm jest wywiad. Jak to jest poniżające, ktoś wydrukował wywiad z siedemnastoletnią dziewczyną, która z całym szacunkiem nie jest autorytetem politycznym w naszym kraju, tylko powiedziała coś o Tusku. A temat emigracji nie jest, to nie jest temat, to nie jest temat polityczny. Jak ktoś, jak ktoś tego chce zrobić. Bo ja, nie, ja się nie znam na polityce, ale ja wiem, że losy emigrantów są bardzo różne. Jeżeli ja wchodzę do swojego kościoła i widzę wywiad, wywiad koło psalm w kościele, gdzie ja chodziłem, to coś naprawdę się pomieszało. I ja wiem o tym, że ksiądz tam jest po prostu bardzo prawicowy i swoje poglądy wyznaje, ale mam też po- powiedzieć wtedy, mam prawo powiedzieć, że mi się to nie podoba. Więc zabrałem wszystko, zrobiłem zdjęcie z tego <laughs> i cudownie, bo pierwszy raz po prostu byłem zachwycony, Pudelek to skomentował.
Pudelek to skomentował. Pamiętam, jak rozmawialiśmy w dwa tysiące jedenastym roku, wówczas pytałem ciebie w Czechinie, Czesław, czy ty czujesz się już gwiazdą? A ty wówczas powiedziałeś, Jacek, no do momentu, do momentu, kiedy mnie nie ma na, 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 na pudelku, to nie. No i już jesteś, bywasz, no bywasz, jesteś bywalcem stałym.
Znaczy, ja jestem jak, jak to jest logicznie, że taka troszeczkę śmieszna ironia, dlatego że ja też czasami żartuję, mówię w Polsce, co z tego, że masz potrójną platynę i masz Fryderyki i masz top trendy, jak cię, jak cię nikt na lokalnej dyskotece nie, nie rozpoznaje, mimo tego, że grałeś pełny dom kultury. Nie, tylko, bu- tylko budzisz się z kobietami, które kochają twoją muzykę. Jak chcesz się budzić z kobietami, które twojej muzyki w ogóle nie znają, To idziesz do telewizji i stajesz się panem z telewizji, się budzisz z jedną kobietą, ona mówi, ej, a co ty w ogóle robisz? A jej koleżanka obok mówi, czy nie wiesz, on w reklamach występuje, jest gwiazdą.
W reklamach występuje, jest gwiazdą. Czesław Mozil w naszym studiu. Czesław, emigracja jest ci doskonale znana. Wiele lat spędziłeś poza krajem, o czym wiemy doskonale. Doskonale wiesz, czym jest los emigranta. Czy to właśnie dlatego Księga Emigrantów tom pierwszy jest dla ciebie najważniejszą płytą w twoim dorobku?
Na pewno jest najważniejszą. Jest też ta płyta, która najmniej się sprzedała, yy, ale i to też jest płyta, która na pewno, nie wiem, ona się siedem lat szykowała, ale jest najważniejsza i też widzę to, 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 to jest dla mnie, to jest dla mnie ciepłe i mocne, jak pani konsul przyjeżdża z Edynburga do Glasgow i słyszy koncert, jest na koncercie i, i, i dziękuje mi, yy, yy, i dziękuję mi za to, że ja, że, że, że rozumiem mój hołd dla emigrantów. To jest, to jest piękne, bo wtedy moja misja się, wtedy wiem, że ktoś mnie zrozumiał. A to jest, a pani konsul sama ma przecież córki e, na emigracji e, i, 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 i też mówi mi pani konsul, że, że tylko trzy procent Polaków w Wielkiej Brytanii e, melduje swoje dzieci do szkoły polskiej. trzy procent. I ja mogę powiedzieć, taką mam anegdotę. Ja się nauczyłem po polsku. Sześć lat temu mówiłem gorzej po polsku. Mam szczęście, że moi rodzice nigdy nie, nie narzekali na Polskę przy, przy stole rodzinnym i tak samo nie narzekali na tych Duńczyków. Nawet, że czasami yy, było trudno, logicznie. Ym, I to spowodowało, że ja nigdy nie miałem wstrętu do Polski i tak samo nie, nie czułem wstrętu do, do, do tego nowego kraju, gdzie byłem. Ale yy, nauczyłem się po polsku. Za to mój ojciec jest Ukraińcem. I przez wiele, wiele lat myślałem, że to mój ojciec zaniedbał ten ukraiński język w naszym domu i dlatego ja nie umiem po, po ukraińsku. Ale po jedenastu koncertach teraz w Wielkiej Brytanii, dzisiaj jestem właśnie w Dublinie znowu, w Irlandii, to przyznam, że te historie, które ja słyszę i ludzi, które ja spotykam po koncertach, uświadomiło mi, że mój ojciec robił mnóstwo podchodów i wiele razy próbował mnie nauczyć ukraińskiego. Ale ja po prostu byłem zamądrzały chłopak z dreadami, który słuchał Rage Against the Machine i w ogóle zjadł wszystkie leksykony świata.
Hmm.
I to nagle jest coś, co ja, nagle po jedenastu dniach tutaj e, e, koncertowania odk- odkrywam, odkrywam coś, gdzie, gdzie ja też po prostu nie mogę mieć żal do swojego ojca, bo tak finalnie to, to jak patrzę wstecz, to, to, to ja sam też nie zrobiłem żadnego efortu. Nawet wysiłku, żeby się nauczyć po ukraińsku.
Czesław, zatrzymajmy się przy płycie Księga Emigrantów, bo to temat najważniejszy w tej chwili, nie tylko dla ciebie, ale również dla emigracji, a przy okazji dzisiejszego koncertu, no ważna kwestia muzyczna. Która z tych piosenek, gdybyśmy mogli tak sobie je wszystkie teraz ułożyć, jest dla ciebie najważniejsza? Która z tych piosenek ma najsilniejszy przekaz dla ciebie jako, jako twórcy, jako autora?
Mhm.
Dla, dla mnie, ja uwielbiam i dla mnie naj, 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 najcudowniejsza to jest, to jest rary, rarytas. Bo to jest, bo to jest historia, historia o tym, Michał Zabłocki napisał najpierw taki tekst um, Polowanie w Amsterdamie. Czyli napisał historię emigranta, który chce się zemścić na swojego, e, no, na, na osobę, która wynajmuje mu pokój, tak? Czyli właściciela tego, tego domu, mieszkania. Bo nasz emigrant tutaj, bohater, on po prostu przyjechał, ma mieszkanie i wszędzie latają karaluchy i szczury. I on jest po prostu on jest załamany tym, więc on jest zdenerwowany i on mówi, że on idzie, bierze harpun i idzie do sypialni polować. Jak tylko złapie te szczury i karaluchy, to jak wróci właściciel, to zrobi to wszystko, wymieli te karaluchy i zrobi mu burgera, że on będzie wcinał i będzie się mścił i będzie miał satysfakcję, jak, jak lokal, czyli, czyli, czyli Duńczykowi, Holenderemu, czy temu, czy temu Irlandczykowi zemści się na nim, że mu dał takie, takie złe mieszkanie i, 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 i będzie się, będzie się, będzie, będzie się cieszył to, tą, tą słodką zemstą. Poprosiłem Michała, że to jest fajne, że to jest mocne, ale ja bym chciał jeszcze, że, żeby nasz emigrant nagle odkrywał, że Że, że, że ten lokator nagle wcina tego burgera i mówi very nice, very good, smakuje mi to, dziękuję ci. I nagle, jak w momencie, gdzie emigrant narzeka na ten kraj, do którego przyjechał, jak w tym momencie, gdzie emigrant nagle uświadamia sobie, że on w ogóle nie zna obyczaju tego danego kraju. I ja śpiewam pod koniec, że, że um, wreszcie usłyszy to ślepy, w końcu zobaczy to głuchy, <laughs> że tutaj rarytas i przepych to szczury i karaluchy. Długo myślałem, że oni tak się mną bzy, brzydzą i gardzą, a oto mam jak na dłoni, że dbali, dbali i to bardzo. Czyli o tym, że, że tutaj nagle nasz emigrant, y, on, on, on się uświadamia, że chciał się zemścić, a tak naprawdę to dostał mieszkanie z karaluchami, bo to jest największy zaszczyt takie mieszkanie dostać. To jest logicznie abstrakcja, ale to jest dla mnie bardzo silne.
Czas goni. Zatem powiedzmy, dlaczego warto przyjść na twój solo akt Księga Emigrantów czeka. Dlaczego musimy się tam dziś pojawić?
Nie mam żadnego pojęcia, ale, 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 ale mam nadzieję, że, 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 że to nie będzie obojętne, bo, bo, bo nie chciałbym być obojętny. Chciałbym zostać gdzieś tam.
Chciałbym zostać. Drodzy Państwo, Czesław Mozil gościem Radia P L K. Już dziś w Dublinie City West Hotel będzie się jedyny w Irlandii solo akt Czesława Mozila w stu procentach poświęcony emigrantom. No co tu wiele powiedzieć? No warto przyjść i tyle, Czesław.
No mam nadzieję. Dziękuję, Jacku, za zaproszenie i też dziękuję Państwu, za, za, że słuchaliście.
Dziękuję, piątka dla ciebie. Poszła piątka.
Dzięki.
Drodzy Państwo, Czesław Mozil gościem Radia P L K. Dziękuję, Czesław. Życzę udanego koncertu i niech moc będzie z tobą.
Dzięki wielkie.
A ja już zapraszam na informacje na zegarach w Irlandii jedenasta.